Witajcie, moi kochani. Dzisiaj, no i teraz będziemy iść na spacerek zimowy tak naprawdę. Więc się muszę ubrać. Coś tu ubiorę. Teraz muszę się przekonać, że na pewno to też zakładam jej taki sweterek, bo jest u nas zimno, bo jest dużo śniegu. Zakładam się jej sweterek. Czyli jest tutaj główka. Dobrze. Łapka jedna. Nie jesteś. Łapka druga. Hop, dobrze. Tutaj kaptur, tylko to jest takie ozdóbka. Pestka już takie o latarynkę. Ja sobie to zdejmę. Nie potrzebuję, bo jest jasno. Też później potem przypnę adresatkę na wszelki wypadek, żeby odczepiona. To właśnie jest taką kurteczkę. W środku jest taki no, mięciutkie. Tak właśnie, żeby po prostu było ciepło. Taki polarek. Zaraz coś ubieracie. A to jest przeciwdeszczówka, że po prostu jak widzicie pada deszcz, to pewnie będzie spływać. Taka jest jorczka, tylko te włoski to jej nie spływa. Teraz tu ładnie hop. Pokaż się, Pesty. Tutaj, chodź. No i widzicie, peska wygląda teraz tak. Możecie się kapturek założyć, chociaż Pesty trochę spada na oczy. To jest chyba główkę. Już tak, gdy otrzepuje się, to już jej spada. O, hop. Tu się, Pesty, pokaż, pokaż się. No, pięknie. Więc to właśnie zdejmę. No teraz do pakowania. Mam przygotowane te rzeczy, tylko tu jest pakuję do plecaka. Prawie zapomniała, że adresatkę trzeba przypiąć. Choć bez suchla, tak trzeba. To będzie trochę ciężko, to takie kółeczko. Jakoś trzeba tak przypiąć. O, dobra. Już jest. Trzeba obracać. Dobra, już jest. Masz tą adresatkę. Tak, dobra, teraz czym się napakować mi te przygotowane tam rzeczy.
No i zacznę wkładać do plecaka. Pokażę wam też, jakie no rzeczy wzięłam. Pokażę wam, tutaj ktoś czeka. Plecak, do tego będę pakować. Tutaj już widzicie. Już zacznę. Tutaj są smakołyczki. Spakuję. O. Już. To jest karma dwóch. No dwa rodzaje. O, to widać nawet. To jest taka linka do... Oj. To jest taka linka do spuszczenia. Przywiązana gumką jest, żeby to się po prostu nie plątało. To też wezmę. Tutaj potem sobie spakuję. Tutaj też, że po prostu, no... Tu jest, widzicie, nie wiem, czy widzieliście, jakieś właśnie, o, takie kółeczko, się to przypnę. Będę po prostu chciała spuścić, no jakby spuścić. Tutaj są zabawki. Piłeczka, taki kong, może czy nie kong, tylko taki, po prostu kółka, to się nazywa. Zapomniałam. Plecki nie będę spuszczać, bo no, miała wcześniej urojone w ciąży, teraz ma urojone macierzyństwo. No i nie wiadomo, czy przypadkiem nie widziało, coś w tym stylu. Teraz ona nic nie ucieka. No. Teraz oczywiście ta smyczka ściągana. No już zaraz będziemy iść. Tu są smakołyczki, już ona chce. No dobra. Są wszystkie rzeczy, to już też biorę. Tą kamerę, żeby po prostu kręcić. No i tyle. No i pestuchnie. O. Dobra. No ja się też szybko ubiorę, bo też muszę. No i idziemy. Już będziemy iść. Chodź, jesteś. Chodź tutaj. Jedną ręką trochę się ciężko to robi. O, jak udało mi się na jedno. I zapinę na dwa. Zrobimy cięcie. Się pestkę zapięłam. O. No już będziemy iść. O. Właśnie już idziemy. O, później oczywiście pierwsza będzie. Ja też ją szczekała, żeby pieski zaczęły szczekać. Bo no, ciężko się są pieski. No gdzieś już też szczekały. O. Na dworze jesteśmy, jak widzicie. Jest dużo śniegu. Się załatwiło. Będziemy tutaj. Wącha. Dobrze? Idziemy dalej. No chodź, jesteś już.
Może dać też znać no, w komentarzu, czy u was też dużo śniegu tylko jest, czy nie ma. Pestiś! Pestiś, chodź mnie, chodź. Tu. Tak właśnie tam budują. Nie. Jak widzicie, coś tam budują, nie wiem. Tu jest właśnie dźwig chyba. Tak, dźwig. Coś tam budują właśnie. Pesti! O, tu jakoś tam zagląda, tylko nie ma. No czemu? Nie podeszła. Dobra, idziemy dalej. No. Zawsze jak śnieg, bo przychodzi koło studzienki, Punia musi tam zajrzeć, powąchać. Co to pewnie jest. Teraz będziemy iść przez tutaj idziemy. Tu jest zasłonecznione też. Słoneczko. Tu jeszcze nie, gdzie tam jest, o. Widzieć. Chodź, Pesti. Chodź. O, szybko poleciała. Tu jeszcze. Kobitka biega. O nie, nie. Tam już nie, tam już nie. Tam Pesti nie wolno. Jeju, Pestiś, Pestiś. To są ptaki, o. Nie będzie widać, to są właśnie takie malutkie ptaszki. I pieska jak widać Punia. No, lubię się nie straszyć. Nie biegać. Będziemy przechodzić przez taką małą uliczkę. Chodź, chodź. Tu zaś dużo słoneczka. Nie? Tu taki piesek. O, tutaj jest jakiś piesek. Ptaszek.
Mam nadzieję, że dobrze widzicie wszystko. Tak, jest tutaj trudno. Też tu niezainteresowana jest. Robi śnieg teraz. Może. O, ptasio. O. O. Tutaj. Ona właśnie tak.